Hej, tutaj F G Friendzo. No to jest Co wolisz. Czytam, co byś wolał. Już przy, przez przypadek tutaj kliknąłem coś. Chciałem napisać. Chciałem wziąć zjeść dwa nieduże pomidory, a kliknąłem tutaj, więc dobra tam. Lecimy dalej. Tu będzie piętnaście pytań, już czternaście z serii Co wolisz. Co byś wolał? Zawsze być spóźniony dziesięć minut, zawsze być o dwadzieścia minut wcześniej. No jeśli będę dwadzieścia minut wcześniej, to <clears throat> nawet dobrze, ponieważ, ponieważ jak do szkoły spóźnicie dziesięć minut, to zostanie ochrzan. Jak dwadzieścia minut wcześniej, no to tego ochrzanu nie będzie. Więc wolę być już dwadzieścia minut wcześniej. Co byś wolał? Zobaczyć dziesięć minut swojej przyszłości i zobaczyć dziesięć minut czyjejś przyszłości. Swojej. Wiadomo, że swojej raczej byśmy chcieli zobaczyć. Bo po co wiedzieć czyją przy-, przyszłość?
Ci mówię i do mnie jedzie i koniec.
No dobra. Co byś wolał? Przypadkowo ponosić odpowiedzialność za śmierć dziecka? Przypadkowo ponosić odpowiedzialność za śmierć trzech dorosłych osób. Hmm, dziecko, a trzy dorosłe osoby. No, dwie osoby więcej by wtedy zostały, no niestety. Co byś wolał? Mieszkać na pustyni jak najdalej od cywilizacji, żyć na ulicach miasta jako bezdomny. Mm, nie wiem, trudne to jest, ale już wolę chyba to drugie. Co byś wolał? Żyć przez resztę swojego życia w świecie wirtualnym, gdzie wszystkie twoje życzenia się spełniają? Żyć w prawdziwym świecie. Mm. Wolę żyć sobą. I decydować o swoim życiu, a nie żeby ktoś decydował o moim życiu. Co byś wolał? Być sam przez resztę swojego życia, być otoczonym irytującymi ludźmi. Hmm, hmm, hmm. Chyba pierwsze. Co byś wolał? Nigdy więcej nie skorzystać z serwisów społecznościowych, aplikacji, nigdy więcej nie obejrzeć filmu, programu telewizyjnego. To jest tam, jak film albo program, to tylko jeden. A jeden by mógł sobie odłożyć. Więc już wolę jednak to drugie. Bo tutaj nie napisali ile programów lub ile filmów, tylko filmu lub programu, czyli jednego.
Co byś wolał? Być pierwszą osobą, która odkryła nową planetę? Być wynalazcą lekarstwa, który leczy śmiertelną chorobę. Otóż to. Otóż to. Co byś wolał? Mieć okropnie krótką pamięć, mieć strasznie długotrwałą pamięć. Pewnie. Że mieć strasznie długotrwałą pamięć. Z moją pamięcią to jest różnie. Ja wam powiem, że z moją pamięcią to jest różnie. Jak jakieś ważne rzeczy muszę zapamiętać, no to potrafię zapamiętać przez długi czas. Albo coś fajnego z życia potrafię zapamiętać przez długi czas. Ale coś takiego okropnego to od razu zapominam. Co mi się złego przydarzyło? No, może nie aż tak bardzo od razu zapominam, ale po pewnym czasie zapominam i znowu się uśmiecham. O, ale jeśli właśnie chodzi o strasznie długą pamięć, no to no, wolę pamiętać. Co byś wolał? Żyć bez internetu, żyć bez ogrzewania? W lato ogrzewanie nie jest potrzebne, ale no zimą to tak trochę będzie gorzej, ale dobra. Mieć straszną... A, co byś, ja byś wolał? Mieć straszną robotę, ale po przepracowaniu dziesięciu lat odejść na emeryturę. Mieć wymarzoną pracę, ale pracować do końca swojego życia. Do końca życia. Dobra, niech będzie pierwszy. Chociaż wtedy bym miał trochę wolnego. Co byś wolał? Znaleźć miłość swojego życia, znaleźć walizkę z pięcioma milionami dolarów. Miłość, pieniędzy. Miłość, pieniądze. Miłość, pieniądze. Miłość, miłość, pieniądze. Pewnie, że pierwsze. Co byś wolał? Przenieść się na stałe pięćset lat w przeszłość, przenieść się na stałe pięćset lat w przyszłość. Hmm, no chyba tutaj. Co byś wolał? Być w stanie kontrolować ogień, być w stanie kontrolować wodę. I to, i to trzeba troszeczkę pomyśleć. Jeśli wziąłbym ogień, mógłbym kogoś spalić, kogoś, kto mnie bardzo wkurza. I już naprawdę mam podziurki w nosie go. Mógłbym taką osobę spalić. A być w stanie kontrolować wodę, to też byłoby nawet fajne. Ponieważ gdyby padał deszcz, mógłbym go od siebie odsuwać. Bo deszcz to jest woda. Albo takie... Mam picie? Wezmę sobie ręką do góry. Już, już trochę picia idzie do góry. No i czy tej wody z picia. No i do mojej buzi się wlewam. Bez wstawania. W łatwy sposób mogę dostać wodę.
Hmm. Wiecie co? Może wolę jednak to drugie, kontrolować wodę. Nie wiem czemu, ale wolę kontrolować wodę. No to to było na tyle w Co wolisz? Co byś wolał? No, piętnaście pytań to nawet krótki czas, ale i tak trochę się trzeba wytężyć myślą. No, a ja się z wami żegnam. F G P Friends. Na razie. Cześć. I jeszcze dziękuję za trzysta sześćdziesiąt.